Wielkanoc to czas ogłaszania. W procesji rezurekcyjnej Kościół ogłasza światu, że Pan zmartwychwstał. To wielkanocne ogłaszanie przypomina, że mając przesłanie, trzeba je przekazywać dalej. Myślę, że w świetle tego ogłaszania trzeba na nowo spojrzeć na swoje osobiste przesłanie dla świata. Każdy z nas ma przecież jakieś przesłanie do ogłaszania. Ma unikalny przekaz, który ma moc inspirowania, posiada moc zmieniania na lepsze życie ludzi. I tu przychodzi mi na myśl Ezekiel. Kiedyś prorok Ezekiel otrzymał wizję, w której stanął nad doliną suchych kości i Bóg powiedział mu, żeby prorokował do tych kości. Gdy Ezekiel otworzył swoje usta, zaczął prorokować, jego słowa okazały posiadać jakąś ożywczą moc. Wtedy kości te poruszyły się, zaczęły się przyoblekać na nowo w mięśnie, w skórę. Ostatecznie został tchnięty w nich duch życia. Powstało wtedy wielkie wojsko. Jest to niesamowita wizja przywracania do życia, które dokonuje się podczas głoszenia. W kontekście głoszenia ta wizja pokazuje dwa dopełniające się elementy. Pierwsze, wizja Doliny Kości, które symbolizują konkretnych ludzi, a byli nimi Izraelici, którzy sami o sobie mówili, że nie mają nadziei. I drugi element to potęga głoszenia słowa, w które angażuje się Bóg. Rezultatem tego głoszenia jest ożywienie suchych kości oraz, jak czytamy, powstanie wielkiego wojska. Dla mnie Ezekiel jest świetnym przykładem lidera z inspirującym przesłaniem. Człowiekiem, który widzi grupę ludzi w potrzebie i staje wobec nich, wygłaszając inspirującą przemowę. Podczas jego przemowy coś się dzieje. Ludzie otrzymują życie, są na nowo kształtowani, powstają, stają się silni, zjednoczeni, gotowi do działania. Wizję tę miał Ezekiel, ale myślę, że w jakiejś mierze każdy z nas może się w niej odnaleźć. Przecież każdy z nas posiada swoją dolinę, przed którą pewnego dnia zostaje postawiony i widzi tych, którym ma pomóc, czy ma ich zainspirować. Ludzi bezradnych, bez pomysłu na życie, nie posiadających kierunku czy sensu życia, zagubionych, wątpiących w siebie, w swoje możliwości, nie żyjących w zgodzie ze swoim powołaniem. Zarazem każdy z nas posiada unikalny przekaz, który jest realną odpowiedzią na potrzeby tych, którzy w tej dolinie się znajdują. W tym kontekście widzę co najmniej cztery kategorie osób. Pierwsza kategoria to osoby, które już stoją nad jakąś doliną i ogłaszają inspirujące prawdy. I widzą oni efekty, jakie rodzi ich przekaz. Druga kategoria to osoby, które odkryły swoje przesłanie, ale nie stanęły jeszcze nad swoją doliną, albo jeszcze nie widzą.
Trzecia kategoria to osoby, które stoją nad doliną, widzą ludzi w potrzebie, ale ciągle muszą w sobie odkryć to inspirujące przesłanie. Czwarta wreszcie kategoria to osoby, które jeszcze nie odkryły, co im w duszy gra, jakie jest ich przesłanie, ani nie widzą doliny swojego posłania. Bez względu na to, na kategorię, w której jesteśmy, zawsze możemy zadać sobie pytania. Po pierwsze, jeśli chodzi o przesłanie, a mianowicie, czy mam jasne, określone przesłanie? Czym ono jest? Czy jest ono inspirujące? Czy widzę efekty jego działania? To znaczy, że ci, którzy go słuchają, są nim ubogaceni, że wnosi w ich życie konkretne rozwiązania czy wartości. Oraz dwa, pytanie o tą symboliczną dolinę kości. Jak się nazywa moja dolina? Czym jest moja dolina? Konkretnie, czy określiłem sobie grupę ludzi, którym chcę służyć? Przykładowo, czy są to dzieci, młodzież, dorośli, czy są to ludzie bez pracy, czy może samotne matki, czy są to rodzice, którzy zmagają się z wychowaniem swoich dzieci, czy małżonkowie, którzy zmagają się ze swoją relacją, a może są to przedsiębiorcy czy artyści. W dużej mierze odpowiedzi na te pytania wpływają na wyznaczanie kierunku dla swojego życia. Również na to, czy moja obecność w świecie sprawia zauważalną różnicę. Ezekiel jest symbolem, czym jest prawdziwa inspiracja. Wierzę, że każdy z nas może w niesamowity, jak Ezekiel sposób wpływać na życie tych, którzy potrzebują inspiracji. Czy ktoś Ci kiedyś powiedział, że Twoje przesłanie było przekazem, które zmieniło jego życie? Jeżeli tak, to wiesz, że jest to taki moment, w którym czujesz, że to, co przekazałeś, miało sens, miało moc, miało wartość. Widzisz, że Twój przekaz tchnął w kogoś życie. Ponieważ często spotykam ludzi, którzy jeszcze nie widzą, co jest ich przekazem dla świata. Albo tych, którzy widzą, ale nie potrafią skutecznie docierać ze swoim przekazem do innych. Dlatego zacząłem przygotowywać specjalny program warsztatowy, którego celem jest pomóc w odkrywaniu osobistego przesłania, pomoc w definiowaniu własnej wizji oraz misji życia oraz ma on służyć rozwijaniu umiejętności docierania z inspirującym przekazem do wybranej grupy jego odbiorców. Roboczy tytuł tego programu to Liderzy Inspiracji. Od ponad 15 lat jestem autorem wielu programów szkoleniowych, które zawsze starały się być odpowiedzią na konkretne zapotrzebowania osób czy grup. Również tym razem chcę zaproponować coś, co będzie odpowiedzią na konkretne pytania i potrzeby.
Aby ten nowy program Liderzy Inspiracji mógł takim właśnie programem być, to na tym etapie potrzebna będzie mi prawdopodobnie Twoja bardzo konkretna pomoc. Otóż chciałbym usłyszeć wszelkie sugestie oraz pytania, które są związane z tematem odkrywania swojej misji, swojego przesłania, a konkretnie z czym się ludzie zmagają najbardziej, gdy próbują określić swoje przesłanie. Co stoi na przeszkodzie w określaniu swojej misji życiowej, albo co ich wstrzymuje, gdy próbują znaleźć grupę swojego posłania. Również jakie konkretne umiejętności chcieliby sobie rozwinąć, które pomogłyby im skutecznie inspirować innych. Dlatego zależy mi, żebyś powiedział mi albo podpowiedziała, co chcesz widzieć w takim programie, który ma służyć rozwijaniu umiejętności bycia inspirującym liderem. Bardzo proszę, napisz mi swoje sugestie, pytania, zmagania, potrzeby. W ten sposób możesz być naprawdę inspiracją dla mnie w kreowaniu programu, który może posłuży Tobie, a na pewno posłuży innym. Z góry dziękuję za wszelkie dobre natchnienia. Do usłyszenia. Krzysztof Najdowski, założyciel Akademii Liderów.